Hmm. O, witam was. Witam was w Let's Playu. No, nie mogę powiedzieć, że starej gry. To jest tak jakby stara gra w nowej wersji na starą platformę, coś w tym stylu. Jest to gra pod tytułem Prince of Persia i no, została ona przeniesiona y, dwa lata temu na Commodore sześćdziesiąt cztery. Teoretycznie miała być również przeniesiona razem z oryginalnym wydaniem, ale z jakiegoś powodu do tego nie doszło. No to prawda, demoscenie, demoscenerzy postanowili wypełnić kawałek historii. No i odnowili, znaczy odnowili, no, przystosowali tą grę na tą platformę. Tym, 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 ty, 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 dum, dum, b, d, b, dum, dum, du, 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 du. No. Także klasyczne motywy. Fabuła specjalnie dla, dla tych z was, którzy być może nie grali nigdy w tą grę, chociaż to jest wątpliwe. Ta gra była bardziej popularna niż... Mm, nie wiem, niż ogrzewane skarpety. No nieważne, zaczynamy. Pamiętam pecetową wersję i pecetową wersję, wersję wielokrotnie przeszedłem. Zobaczymy, na ile będzie kompatybilna ta. Trochę dłużej się doczytują. Oj. Trochę dłużej się doczytują yy, poszczególne ekrany, ale to nie jest duży problem. Duży problem to ja mam z joystickiem w tym momencie. O, ale już go naprawiłem. Jest odrobinę tylko wolniejsza niż pecetowa wersja, to jest niezłe osiągnięcie wbrew pozorom, ale mam problemy z joystickiem. <laughs> O, no niestety. Problemy z joystickiem wynikają z tego, że nadal gram gamepadem, który nie jest zbyt dobrze yy, ustawiony. I no jak chcę skakać, to mi się niestety pojawiają trudności. Także zobaczymy, ile pamiętam z tej gry i czy uda mi się zrobić jej speedrun. Raczej wątpię, znając mój fart, ale no cóż. Mhm. Wiecie co, spróbuję może tak. Tak będzie troszkę prościej.
Dobra. Po każdym skoku wprawdzie będę musiał kucać, żeby przywrócić kontrolę, ale to mała cena. Uuu. Zwalnia. No, ta gra dociska możliwości Commodora sześćdziesiąt cztery do granic wytrzymałości. Aj, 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 aj. Za daleko. Yy, ta gra w oryginale wyszła kolejno na yy, bodajże... Znaczy była projektowana na Apple dwójce jeszcze, ale wyszła w oryginale dopiero chyba yy, na Amigę, jeśli to... Albo na Atari S T. Coś w tym stylu. W każdym razie wyszła na Amigę, później na peceta i w pecetową właśnie wersję, którą wydało broderbund Software, yy, większość z nas grała. No nie mówię o amigowcach, bo oni wiadomo mieli swoją wersję. <laughs> Dobra. Zaraz przejdę pierwszy etap, o ile się nie zabiję. Albo o ile mnie facet z mieczem nie zatłucze. Hop. Mm. Kurde. To jest właśnie problem z powolnym reagowaniem tego joysticka, znaczy tego gamepada. No ale nic. Narzekać nie warto. Trzeba grać. O. Eee! <laughs> Drugi raz ten sam błąd. No dobra, może, <laughs> może dojdę chociaż do końca mapy. Zrobię to może ostrożnie. O. Dobra. Teraz tu się nie zabić. Mhm. Aj. Ale chciałem, żebyście zauważyli, że animacje zostały przeniesione bardzo dokładnie, prawie że piksel do piksela. Technologia jest trochę inna, więc jeden do jednego przeniesienie grafiki nie było możliwe. Ale mimo wszystko yy, animacje, tak jak w oryginale, robią świetne wrażenie, jako bardzo płynne. No, wyjmuj to. Wyjmuj gnata. Hehe, <laughs> udało się. Wybaczcie dźwięk, ale to mój firewall się nagle zdziwił, że yy, emulator działa. Dobra. No, to po pierwszym etapie. Jeszcze siedem. <laughs> Dum, dum, no. O, właśnie.
Och, księżniczka czeka, aż ją uratuje. Jeśli wyczerpie się piasek w klepsydrze, to umrze. Mhm. Drugi etap, pamiętam, że... Oj. No akurat nie o to mi dokładnie chodziło, ale... No trudno się mówi. Dobrze ci tak. No chowaj tego gnata, o. Dobra. Tutaj na dole był napojek, jeśli dobrze pamiętam. Aaa, albo i nie było. <laughs> Może nie będę świrował. Przejdę z trzema. Oj, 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 oj. Kurde. Facet. No. Odwal się. No, biegnij, biegnij. O właśnie. To jest napojek zdrowotny zwykły. Gult, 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 gult. Mhm, teraz nie wleźć w te kolce. No i długi skok. Ech, prawie. No, próbujemy dalej. A, no. Chyba zaczynam łapać już tempo mniej więcej. Wyskoków. Tempo, rytm, no. No chodź tu. Chodź. No chodź, chodź. No wyskocz. No. Spadaj. Jest opóźnienie przy przebraniu walki. W pecetowej wersji można było schować miecz od razu i to oszczędzało sekundy cenne. A ja se chyba zejdę po ten napojek, bo jakoś strasznie dupowato mi idzie walka. Gult, gult, gult. O, na czas odtwarzania muzyczki widzę, że jest pauzowana gra, ponieważ drzwi przestały opadać. Takie, że tak powiem, drobne oszustwa, żeby zmieścić tą grę na platformie wyboru, ale nie przeszkadzają aż tak bardzo. A, a teraz spróbuję zrobić coś, co bardzo lubiłem robić na pecetowej wersji. <laughs> Nie to.
Dobra. Podejście kolejne. Otóż chciałem wleźć za tego pacana i go zrzucić na kolce, ale no niestety mój refleks jest jaki jest. Ale przynajmniej już sobie przypominam po kolei, co trzeba robić i jak. Także to już jest i tak duży plus. O, dobra. Giń. No chodź, chodź. No. Bardzo dobrze. Dostatecznie. <laughs> Im więcej animacji jest na ekranie, tym mocniej zwalnia. Dobra. No, co ty robisz, pacanie? No niedokładnie tak chciałem to osiągnąć. Kurde. Zbyt dawno nie grałem. Niestety. No i ten też gamepad, że tak powiem, nie jest odpowiednim e, narzędziem do grania w tę grę. Au. Au! No niestety, tutaj nie mogę wpisać cheatu. prince kropka exe megahit. Chociaż w sumie ciekawe. Nie. <laughs> Wcisnąłem K, żeby sprawdzić, czy przypadkiem cheaty nie działają, ale nie ma tak dobrze. Swoją drogą jestem ciekawy, jak została zaprogramowana animacja w tej grze. Bo yy, Commodore ma sprzętowe limity na ilość tak zwanych duszków, sprite'ów. Więc jak się dużo dzieje, to chyba są przenoszone w jakiś bufor ekranowy, ale nie jestem w stu procentach pewny. Oczywiście łatwiej byłoby zajrzeć po prostu do kodu gry, ale <laughs> to już nie są te lata, że umiałem czytać assemblera komodorcowego. No dobra, nie zabij się teraz. I w miarę możliwości przestań świrować. Dobra, nie będę próbował.
Po prostu cię zarżnę. No. No! Tak ma być. Widzę, że chyba przejdę dzisiaj tylko trzy etapy, albo, albo i dwa. No. Ech. No, tego problemu oryginalna gra nie miała. O, nareszcie załapał. Teraz tak, muszę to przeskoczyć, żeby nie upadły mi drzwi. Mhm. No, to jest niełatwo. Kurde. Mm. Mm. Chyba tylko dwa poziomy przejdę. Byłoby łatwiej, kurczę, na klawiaturze jednak, ale... No tu mi niestety przeszkadza ręka bardzo. Także choćbym chciał, chyba nie dam rady na klawiaturze. Aha. W sumie, moment, odłożę gamepada. Zobaczę, czy działa. Dobra, czyli cheaty są. No dobra, powiedzmy, że przeszedłem do trzeciego etapu. No, co dalej? Mhm. To był ten poziom ze szkieletem, czy czwarty? Tutaj, tutaj jest ten poziom ze szkieletem. Dobra, tu jest wyjście. Muszę nacisnąć ten przycisk na górze. Czyli muszę przedostać się w drugą stronę. Mhm. Au! <laughs> No, trudno. Zdarza się. Ale przynajmniej wiemy już, żeby nie biec w tamtą stronę. E, sekcja skakana. Jeśli dobrze widzę. Nie mogę powiedzieć, że jestem fanem, ale... <laughs> Rozbiłem się o ścianę. Czy ja miałem tam na górę wejść przypadkiem? Tak, miałem właśnie tam na górę wejść. Gult, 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 gult.
Mhm. Tu na górę i tam w prawo. Miałem przeskoczyć. Już pozapominałem, kurde. Zbyt dawno nie grałem. Bo do, jak do tej pory wszystkie poziomy są jeden do jednego z tym, co było na pececie. Yy, S N E S miał wyróżniającą się wersję Prince of Persia z własnymi etapami i z własną grafiką. Czekaj, tam coś było? Nie pamiętam. Muszę sprawdzić. Nie. Aj, to był błąd, to był błąd, to był błąd. <laughs> Więcej zmartwień z tą grą niż postępu. Ech, no nic, trudno. Szkoda. Mimo wszystko, ale bardzo fajnie było sobie przypomnieć ten tytuł. Spróbuję go jeszcze przejść kiedyś na Commodorcu akurat, no bo na pececie, no to, to tam wiadomo, na pececie. Ale no w chwili obecnej, że tak powiem, priorytet będzie miała Amnesia, która jutro startuje. Także e, do zobaczenia jutro, to po pierwsze. No a tymczasem trzymajcie się. Do zobaczenia.